Masakra, ktoś się tak drze, że to jest...
Kamerzysta!
Sorry, ale to jest teren prywatny, jakby nie patrzeć, no wszedłeś na teren prywatny.
No weszłem tutaj na teren prywatny, ale chodzi o spotkanie, że moja żona jest fanką Kruszwila. Chodzi o...
No ale wiesz, że tak nie można wchodzić, nie?
Wiesz co, jakby tak...
Ale tak...
No dobra, no ale wiesz, jakby każdy sobie tak mógł przyjść, bo jest fanką, no to...
Jakbyście mogli, to wejdę do środka, to wyjaśnimy szczegóły dalsze.
No nie, czekaj, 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 o co chodzi, powiedz mi najpierw.
No dobrze, no musisz nas zachęcić jakkolwiek.
Chodzi o prezent rocznicowy mojej żony, żeby się spotkała z Kruszwilem, bo jest fanką i chodzi o grubą kasę. Chodzi o 5000 dolarów, czy nawet euro.
5000 euro chcesz dać za co?
No. Za spotkanie z Kruszwilem chodzi o po prostu randkę. Randkę, spotkanie, bo jest fanką.
Randkę?
No fanką jest...
Ale co, twoja żona jest fanką i ty chcesz kupić jej randkę z innym kolesiem?
Znaczy chodzi o spotkanie biznesowe. Będzie oczywiście ona się na to zgodzi.
Spotkanie biznesowe i ty za to płacisz.
No tak.
Nie wiem, to coś śmierdzi.
Serio chcesz zapłacić pieniądze za to, że ona się spotka z Markiem?
No tak, ale zależy też w jakim celu, ale to szczegóły można obgadać na miejscu, nie?
To w jakim celu, no?
W celu w ogóle takim, żeby, no, że jest fanką i zrobić sobie zdjęcie, porozmawiać i tego, i o inwestycjach innych można też porozmawiać.
No dobra, kurwa, jeżeli załatwisz kasę, jeżeli zrobisz mi przelew, no to możemy nad tym pomyśleć szczerze.
No tak, ale musisz zapłacić z góry.
No dobra, okej, w porządku. No słuchaj, nie mam tego telefonu, ale muszę wrócić do banku, zrobić wam szybki WG przelew, więc jak coś, to na pewno będzie kasa na koncie.
Będzie kasa na...
Tak, będzie potwierdzenie też.
Że jakoś w to wątpię, ale...
I chcesz...
A jeżeli chcecie się zgodzić, to nie ma problemu żadnego.
Ej, za zwykłe spotkanie chcesz zapłacić 5000 euro?
Tak.
Dobra, nie ma co gadać. No jak wyślę, no to po prostu się spotkamy i tyle, no Boże święty, no.
Jak wyślesz, no to możesz tutaj wrócić z żoną, my chętnie takie spotkanie ci zorganizujemy.
Dobra, okej, dobra.
Nie wiem, gość jest jakiś odklejony, proszę cię. On dla żony kupuje spotkanie z innym kolesiem, jeszcze płaci za to 5000.
Kurwa. Nie wiem, dziwne.
Zresztą nie wygląda na zbyt kasiastego, szczerze powiedziawszy.
Uj, może na truskawkach zatyrał.
Nie wiem, no ale żeby od razu całą kasę wydać, no to już to jest głupie. Czaisz, że przychodzi gościu i proponuje 5000 zł za co?
Okrzyki jakieś.
Za spotkanie się z Markiem, jego żony.
Co?
Właściwie to nie wiem, o co dokładnie chodziło, gadał o jakichś spotkaniach biznesowych, randkach, cały czas kręcił, więc myślę, że to nie...
A przecież Marek się na to nie zgodzi.
No to wiadomo, że się nie zgodzi, ale...
Ty, gościu do mnie napisał ten. Skąd on miał mój numer? Wy mu podawałeś mu mój numer?
Ale to tak... No co ty?
No gdzie, skąd?
Pytał numer konta, wysłać mu to?
W sumie, no wiesz, no nic ci nie szkodzi, no.
Ale myślisz serio, że wyślę 20 tysięcy złotych?
<laughs> Nie.
Co?
20 tysięcy złotych?
No powiedział 5000 euro.
Ja myślałam, że 5 tysięcy w złotówkach.
Ja też.
Nie, 20 w sumie 3000 to wychodzi po aktualnym kursie.
Ale...
A co ci zaszkodzi? Podaj mu.
Wiesz, no, to, że podasz, to nic ci wiesz.
Podać mu numer konta?
Tak.
No dobra, ale i tak z tego nie nagramy odcinka, bo to wydaje mi się, że to jest bait jakiś, nie?
No mi też właśnie się wydaje.
No a co jeśli nie? Fakt faktem nie wygląda na gościa, który miałby tyle kasy, żeby nią aż tak bardzo szastać, ale...
Jeżeli gość...
Nie wiem, skoro aż tak bardzo mu zależy.
A co gdyby wziął na to kredyt?
<laughs> Kredyt na spotkanie może jak to szli w ogóle.
Nie wiem, no rocznica, nie?
To w sumie będzie beka wtedy, po prostu.
Rocznica w sumie, nie? Dobra,
Tyle pieniędzy? I to jeszcze spotkanie z innym kolesiem jego żony?
Nie wiem, dziwne, dziwne. No ale no co, no różne ludzie fetysze mają.
Chore.
Dobra, jak wyślę, no to robimy odcinek, jak nie wyślę, to po prostu nie robimy odcinka.
Ale ślicznie dzisiaj wyglądasz, Karolinko.
No ja wiem, totalna chotuwa.
Ej, dostałem kasę.
Co jest? Że co?
Dostałem kasę.
Ale tyle, ile mówił, czy...
23 685 zł. 23 685 zł.
Nie wiem, da się to cofnąć, czy coś?
No nie, no to jest przelew. Tego nie cofniesz.
Co innego, gdybyś miała na PayPalu, nie?
No właśnie, bo na PayPalu cofają, ale w sumie z konta chyba się nie da po prostu.
No nie da się cofnąć.
Już to jest chore.
Kogoś wysłał 23 tysiące i mówi, że zaraz będzie tutaj.
Wow.
No to co, no nagrywamy. Zobaczymy, o co mu chodzi.
No dobra.
Raczej nic nam nie zrobi.
Zawsze te...
<laughs> No dobra, przywitam się.
Na gangsta nie wygląda.
Witam Państwa bardzo serdecznie, tak jak widzieliście, nagrywamy taki dziwny w sumie odcinek. A mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania tego popierdolonego odcinka.
No.
Lepiej bym tego nie ujął.
Zapraszam. Słuchaj, Marek, jest sprawa do ciebie. Taka w sumie delikatna. Możesz zarobić kasę. Siadaj.
Siadaj.
Jaką kasę?
5 koła.
Dużą kasę.
A Jezu, to po co ja za 5 koła?
Co?
No co chcesz? No mów.
2 godziny spotkania z fanką.
2 godziny spotkania z fanką.
Może 3. Zobaczymy, jak się rozniesie to w czasie. W każdym razie no, będziesz mieć na pewno powyżej 1000 za godzinę.
Ale czekaj, chcesz mi zapłacić? Nie no, to powyżej 1000 za godzinę?
Powyżej 1000 za godzinę. Mogę ci od razu przelew zrobić.
No to 5000, tak?
No tak, no powiedzmy 1000 zł za godzinę, żebym miał pewność, że to spotkanie będzie fajne, no to powiedzmy 1000 zł.
No a co, ja jakieś story z nią nagrać film, czy co?
Nie, nie, no po prostu spotkać się z nią.
Dzień taki.
No ale to film robimy z tego, czy co? Ktoś chce zapłacić za udział w filmie, tak?
No nie, ja będę to dodatkowo nagrywać, a ona po prostu chce się spotkać.
No to czemu tobie nie zapłaci albo jemu?
No bo ona mnie nie zna, a go nie chce.
No to skoro chce być u nas na kanale, to czemu nie zapłaci?
Nie no, wysłała. Wysłała mi 5000 zł i chcę te 5000 zł tobie dać. Jeżeli się zgodzisz, jeżeli nie, to i odeślę.
No ale to ty też powinieneś dostać z tego.
Co?
No bo nie rozumiem, no czy chcesz... Ktoś zapłacił za udział w filmie, tak?
Nie za udział w filmie, za spotkanie z tobą. To jest twoja fanka, dlatego chcę ci oddać te pieniądze.
A kto im płacił za spotkanie?
No, twoja fanka.
Ale fajna jakaś?
Ale tego nie wiem, stary. Nie widziałem jej.
No to skąd ją masz?
Kurwa, pieniądze ci śmierdzą czy co?
No nie wiem, bo o co chodzi, bo rozumiem, że ktoś płaci za udział w filmie.
No zgódź się.
Nie, za spotkanie z tobą.
No to dajesz pieniądze, się spotykam, no. Proste, logiczne.
No dobra, to...
Po co drążyć temat?
Dobra, robię ci przelew i robimy spotkanko, tak?
No to rób to. No a nie wiem, po co ze mną dalej dyskutujesz.
Ty, przyszli.
O kurde.
Ty otwieraj.
Może być grubo. Nie, ja się boję.
To ci to ta, co mówiłeś?
Marek.
Tak, no. To ty otwieraj.
A w sumie do niego.
Cześć.
Cześć. Siema.
Słyszałem, że się tam dogadywaliście z nim na spotkanie, tak?
Tak, zgadza się.
Że to nie, to chcecie... Bo to ty, tak?
Tak.
Tak. Cześć, siema.
O, okej. Cześć, cześć, cześć.
Miło mi cię widzieć, miło o tobie słyszałam.
Marek. Cześć, cześć. To nie wiem, wolisz, żeby gdzieś iść, czy tutaj chcesz sobie posiedzieć, nie, jakieś zdjęcia porobić?
No, możemy tutaj posiedzieć.
No to śmiało tam 2 godzinki powinienem mieć wolnego czasu, nie?
No, akurat mamy rocznicę, to czas spędzić.
Bo na tyle się umawialiśmy, na 2 godziny, więc nie będzie żadnego problemu.
A to gdzie córka?
No.
Jaka córka?
Nie, no bo tutaj, tak?
A wy ile w ogóle jesteście w związku?
10 lat w związku.
10... Aha, a to jest 10.
No.
rocznica, czy...
Tak, 10 rocznica, no. I taki właśnie prezent zafundowałem żonie.
A to dziewczynie, tak?
Tak.
Tutaj kup.
Tak.
Spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje.
No 10. rocznica i chciałem właśnie pewien zrobić właśnie żonie.
Nie, spoko, zdarzały nam się takie rzeczy, w sensie, że ktoś na przykład płacił, żeby wziąć udział w filmie, nie?
No.
Nie mogę w ogóle mówić, że to zapłacone, czy...
Jak chcesz, można powiedzieć.
Bo mąż zrobił po prostu prezent, nie?
Tak.
No dobra, to zapraszam. Nie wiem, może ty zrobisz coś do picia?
Pewnie.
Tak?
Cola.
Dobra, to ja też się rozbieram.
Przecież ona się nawet nie odzywa.
Dobra, tutaj woda dla ciebie.
Dzięki.
Tak jak mówiłem, no z dwie godzinki, może godzinkę znajdę. No to co, no i pierwszy raz się widzimy, fajnie spotykać się z fanami. Bo nie wiem, może chcecie tutaj, żeby oprowadzić, jakieś zdjęcia zrobić czy coś, bo zawsze też fani proszą, żeby autografy dać.
No pogadaj po sobie, zdjęcia może potem i autograf jakoś.
A, no to wiesz, no to tak jak widać w internecie, no ja tam jestem tym, no youtuberem, on zresztą też, nagrywamy sobie filmiki różne, nie?
No, fajnie. Inaczej wyglądasz na żywo niż w telefonie, no fajnie.
A, no to na pewno, bo pewnie na takim małym ekranie oglądasz, nie?
No, miło się na ciebie patrzy.
A częściej na komputerze, czy na telefonie, czy jak?
Zawsze wszędzie.
A, no na takiej zasadzie. Dobra, no to fajnie, to...
Jest zapłacone, to zrealizuj spotkanie, Marek.
Znaczy, no rozmawiamy sobie, tak? Możemy zdjęcia zrobić, nie wiem, co.
No, możemy, oczywiście. Fajne ma włoski.
No, kurczę, muszę iść do fryzjera.
Fajne weź.
W zasadzie to, kurczę, miałem się umówić, muszę zadzwonić do tego fryzjera w końcu. A to ty masz numer do niego.
Do kogo?
No chodź!
No idź, Marek, realizuj spotkanie. Bo czas leci państwu.
Chwilkę, przedłużymy najwyżej, nie? Przedłużymy. Kurde, jak tacy dziwni są.
To znaczy?
No nie wiem, w sensie jakieś małżeństwo, tak?
No.
Chciało ze mną spotkanie.
No chciało, no.
No to chyba powinno to wyglądać tak, że robimy zdjęcie, do widzenia.
No nie no, w sensie...
Mi się nie chce z nimi gadać, serio.
No dobra, no ale to wiesz, no zapłacili, nie? I to grube pieniądze.
Nie wiem, dziwne. Nigdy nie miałem takiej sytuacji. Ja bym się spodziewał, jakbyś przyprowadził, nie wiem, jakąś dziesięciolatkę. No bo mieliśmy kiedyś taką sytuację, że normalnie płacili za spotkanie.
No widzisz. No tak, no ale no to wiesz, to jest troszeczkę inny poziom, wiesz, no.
Nie wiem, dziwni są, ten typ się jakoś tak dziwnie na mnie patrzy w ogóle, nie? Jakby coś mu zrobił, co najmniej.
Co? Serio? Nie, mi się wydaje, że był zadowolony.
Nie wiem, dziwni są strasznie. Na pewno oni chcą, w sensie chcieli ze mną się spotkać, czy co?
No tak.
Nie, ja bym bardziej widział jakiegoś tego, z familiady prowadzącego dla nich. Dobra, załatwione. To co, na pewno nie chcecie jakichś zdjęć, czy coś?
No nie, potem proszę.
Zdjęcia potem.
No, bo ja tak jak już mówiłem, mam zarezerwowaną godzinę, tyle myślę, że byłoby ok, bo jak chcecie coś do picia czy coś, to ja też mogę przynieść.
No, dziękujemy.
Kasa jest zapłacona, trzeba realizować plan.
I znaczy jest zapłacona, wiem, no dlatego rozmawiamy sobie tutaj, tak?
No.
Ja też profesjonalnie podchodzę do tego. Super prezent, super, super naprawdę prezent.
No, postarał się. A jestem zadowolona dla ciebie tutaj widzę.
Gdybym miał 10. rocznicę, też bym pewnie, ale może do kogoś innego. Nie myśleliście, żeby z kimś innym się spotkać?
Nie, akurat nie mieli czasu znajomi, dlatego tutaj przyszliśmy.
A nie, w sensie, że jacyś znani ludzie z telewizji jakiś, Ten, co milionerów prowadzi.
Byli zajęci. Nie, akurat oni mają tam swoje plany, nie mieli w ogóle czasu.
A, na takie zasadzie. Dobra. No to nie wiem, może coś też powiesz? Nie wiem, jak ci się żyje?
No, dobrze nam się układa, fajnie jest. Cieszymy się, że jesteśmy tu u ciebie dzisiaj.
Jakiegoś pieska macie?
Mamy dwa.
Dwa pieski. Duże?
No, spore.
Husky z Labradorem.
No.
No jak rozmawiam o zwierzętach, to powiesz jakiegoś węża może.
W sensie nie mam.
Jak nie masz węża, masz fajnego.
Ale możesz powtórzyć, bo co mam?
Jakiego masz węża przy sobie?
Nie mam żadnego, nigdy nie miałem węża, nawet się nie zastanawiałem.
Oj, masz, masz, nie mów, że nie masz.
Mamy kota, mogę przynieść ewentualnie.
No to chodź, idziemy do góry, musimy porozmawiać, bo jestem wkurwiony.
A co się stało?
Ja zaraz znajdę tego, pokażę w ramach spotkania.
No chodzi o to, że po prostu kasa była zapłacona, a nie zrealizowany plan. No co się w ogóle tu dzieje, k***a mać. Chodzi o to, że plan był realizowany, a nie jest w ogóle kompletnie. Zapłaciłem kasę za to.
Dobra, chodź do góry, chodź do góry.
A co, coś nie tak? Czy... No znajdę tego kota zaraz.
No słuchaj, chodzi o to, że plan nie jest realizowany. To jest jakaś masakra.
No ale jak to nie jest realizowany?
No nie jest realizowany w ogóle. Na dzień rocznicę ślubu mieliśmy w ogóle trójkąta z laską, było fajnie, zajebiście, było good, k***a mać, a tutaj jest jedna wielka lipa. Przyjechaliśmy w ogóle do Marka, bo moja żona jest fanką i wychodzi lipa, no nie jest nic.
Ale czekaj. Ale czekaj, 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 czekaj. To jakiego typu to ma być spotkanie?
No typu w ogóle, no chodzi o trójkąta w ogóle z chłopakiem, a tu wychodzi nic kompletnie.
O trójkąta?
Nic. Tak, a słuchaj, zapłaciłem 23 koła za to, żeby było spotkanie udane, było fajny prezent, żeby prezent był realizowany, a to jest wielka lipa. Co się w ogóle tu dzieje?
Ale stary, ja nie wiedziałem, że o takie spotkanie ci chodzi.
No tak był realizowany w ogóle plan, po prostu Marek o tym w ogóle wie.
Jak wiem? Mówiłeś mu o tym?
Znaczy, mówiłem mu piąte przez dziesiąte, tam szczegóły mieliśmy obgadać na miejscu właśnie. A on w ogóle się odsuwa, nic nie realizuje swojego planu. Ona go atakuje.
Aha, na takiej zasadzie, kurwa.
No tak wygląda sytuacja, jest bardzo kiepsko.
No dobra, stary, no to, kurwa, no to chyba trzeba mu o tym powiedzieć, może bardziej, wiesz, dosadnie, nie?
No dobra, spoko, okej.
Słuchaj, Marek, już wiem, o co chodzi.
Nie, to kończę.
Nie, stary. Chodzi po prostu o to, że...
No chodź tu do mnie.
Za chwilę, tak? Szukam kota cały czas.
Chodzi o to, że oni chcą walić trójkąta z tobą.
Chyba chory jesteś. Już miało być spotkanie normalne.
No ale, no stary, zapłacili 5 koła, nie?
No ale co za pięć koła miałem takie rzeczy robić?
No chodź tu do mnie, nie wstydź się, przywitaj się no chodź, no chodź.
Ale nie, bo teraz się trochę zmieniły. Mogę z twoim mężem porozmawiać?
Może, zapraszam, chodź. Nie ma przeciwko temu.
No kurde, no co ty odwalasz?
No co odwalam?
Nie ma nic przeciwko temu, czekamy.
No czemu nie powiedziałeś? Przecież ja za 5000 nie zrobię czegoś takiego. Ja ich w tym momencie wypraszam.
No jakiś...
Musimy...
No, dobra.
Zwrócę 5000, tak, złotych i musimy skończyć spotkanie.
No. Znaczy nie, zapłacę ci więcej, bo zapłacę 23 tysiące.
No chodź tu do mnie, nie denerwuj się.
Nie no, jak 5000 za spotkanie było płacone, tak?
23.
Jak 23 tysiące?
23 tysiące na polskie.
No ale miałem informację, że 5000, tak?
Nie, 23 tysiące.
Ja nie... On mi powiedział, ja nie jestem w stanie ja bawić się w jakieś trójkąty za pieniądze, które otrzymałem.
No chodź, zabawimy się, nie stresuj się.
No ja ci mogę dopłacić.
No ale to ile w końcu było zapłacone?
Dziś. Na polskie 23 tysiące.
I komu to zapłaciłem?
No cię kamerzyście.
Śmieciu, chodź tu! Czemu on mówi o 23 tysiącach, a ja wiem o 5? No co?
No bo myślałem, że to jest zwykłe spotkanie i chciałem, 17 dla siebie.
No ale czemu ty robisz w ogóle takie rzeczy, że nawet jeżeli miało być zwykłe spotkanie, no to czemu ja nic...
18.
Ja dostaję jakieś grosze.
Stary, no i zgodziłeś się na to, nie? To teraz za piątkę musisz iść.
No ale ja nie zrobię czegoś takiego. Nie ma szans.
A prowizję co? No jestem twoim menadżerem na przykład.
Ale mnie to nie interesuje. Ja mogę być dziwką, ale nie za 5 koła.
A ja też coś chcę z tego mieć. Ale ja też coś z tego mieć chcę.
No to sobie idź i zarób dupą.
Ale oni mnie nie chcą.
Skoro ja mam tak robić, no to co? To ty nie potrafisz?
Ale to nie dupą chyba.
Nie rozumiesz, o co chodzi. No załatwiaj teraz.
No ale co mam załatwiać? Ile chcesz?
No ja chcę wszystko.
Nie, nie ma opcji, nie dam ci wszystkiego.
No to nie ma opcji.
Ale ja chcę prowizję za to.
No to ja sobie wychodzę stąd, ani ty nie zarobisz, ani ja. Pomyśl. Jestem jeszcze 5 minut przed domem.
No dobrze, no ale ja ty...
Jestem 5 minut przed domem. I 30.
Dobra. No i co teraz? Marek chce wszystko.
No nie wiem, może porozmawiamy z nim, żeby podwyższył stawkę?
On myśli, że ma jeszcze kasę?
Nie wygląda na takiego, ale zawsze warto spróbować.
Ja się w ogóle dziwię, że on miał 23 koła, szczerze mówiąc.
No, <laughs> ciekawe skąd. No chyba, że zrezygnujesz z wynagrodzenia.
No dobra. Dobra, chodź, weźmiemy go do góry i pogadamy.
No dobra.
Słuchaj, jest taka kwestia.
No.
Marek powiedział, że nie chce się zgodzić na tą stawkę. Możesz coś dołożyć?
Nie, nie. Ja wziąłem już kredyt, inflacja poszła do góry, nie ma opcji w ogóle. Żadnej.
Może ja po prostu to zrobię.
W sensie?
No słyszałam o waszym planie.
Ale co chcesz zrobić?
No za 3000 to wykonam.
Ale co?
No poderwę jego laskę i ją zdobędę.
Ale, no nie wiem, to...
No co ty w ogóle, się nie zgadzam, nie ma takiej opcji. Nie bij typie jesteś.
2? 2000. A jaki jest jej typ?
Nie wiem, no trochę...
Ona potrzebuje męskiej ręki, a nie pizdeczki Marteczka.
Na pewno nie taki w ogóle. No nie no, taki trochę przypakowany bardziej.
No a Marteczek jest przypakowany?
No nie.
No właśnie, a tu ma prawdziwego faceta ze wsi.
No nie wiem, no to jest dobra opcja, nie?
1000.
Ja na twoim miejscu bym się zgodziła.
Nie, nie zgadzam się.
Słuchaj.
Zawsze taniej będziecie też mieli.
A czy my moglibyśmy za darmo? Widzę, że tak na mnie patrzysz.
Nie no, weź co ty, nie ma takiej opcji.
Czemu?
No nie, nie zgadzam się. Ja wolę kobiety.
Dopłacę ci.
Nie, nie chcę. Nie chcę dopłaty.
Dlaczego?
Ja inflację wziąłem kredyt i po prostu albo jest plan, albo oddaję ci kasę.
No dobra, no to co robimy? Trzeba...
Szczerze mówiąc, ciężko powiedzieć. Może zrezygnujemy po prostu z wynagrodzenia i...
Dobra, chuj, niech Marek to zrobi z tym 23 koła.
No właśnie.
Będzie beka.
Mam pomysł.
Dobra, okej, załatwię to, tak? Załatwię to.
Dobra?
Zejdźcie na dół, Marek do was zaraz do was przyjdzie.
Dobra.
Ty dawaj mu postawimy kamerę. Będziemy chociaż mieli dobry materiał.
Postawić kamerę? Że zrobi to za 23 koła?
<laughs> No.
Ja pierdolę.
Szkoda, że się nie zarobi, ale może zawsze.
Ale to jest 23 tysiące złotych? Zrobić takie rzeczy za 23 tysiące złotych?
<laughs> Trochę obrzydliwe, ale... To się wiesz, każdy ma jakiś tam swój...
No w sumie... Próg cenowy?
No, każdy ma swoją cenę, nie? No chyba, że go jarają takie rzeczy, nie? Może mu się to podoba.
Może by jeszcze dopłacił, kurwa, taki przed kamerami udaje, nie?
<laughs> No, tak.
Chodź Marek, chodź. Słuchaj, są zapłacone pieniądze.
Widziałem.
Wysłałem ci wszystko, tak?
Widziałem.
No państwo chyba zadowoleni.
No to co? No to trzeba będzie...
No to idziemy, Marek.
Ale nie teraz. Nie.
Teraz
Zbieraj się.
No ale rocznica dobiega końca, Marek, to
No ale
Dostałeś pieniądze,
musisz się wywiązać.
jak teraz?
kasę dostałeś, a teraz chcę też czegoś.
No dostałem, tak? Ale spokojnie, no ale to nie tak od razu, no przecież.
Rozbieraj się teraz tutaj szybciutko.
No przecież
Idziemy, jak nie od razu?
No działaj.
Od razu.
nie ma opcji, żeby tak od razu robić.
Zbieraj się.
No trzeba od razu.
No spokojnie, no przecież ja dopiero przed chwilą to się dowiedziałem, tak?
Jest prezent, trzeba realizować.
No, ale ja już dawno.
No to dajcie mi chwilę czasu, kurde.
Idziemy na górę, tutaj czekamy na was.
Dawaj, Marek, dawaj.
No ale ja potrzebuję się przygotować, tak?
No to ja cię przygotuję.
No ale ja chcę sam się przygotować, kurde, no. No nie teraz.
Zdążysz, nie bój się, chodź.
Dobra, 5 minut potrzebuję.
Dawaj, Marek.
5 minut tylko potrzebuję.
Chodź, chodź, idziemy. Nie ma 5 minut.
5. No dobra, ale zgodziłem się, tylko 5 minut potrzebuję.
Dobra, czekam 5 minut na ciebie.
5 minut potrzebuję, tak?
Nie ma 5 minut. Dawaj już tutaj ze mną, idziemy do pokoju.
Nie, 5, naprawdę, 5, obiecuję, 5 minut.
Nie ma 5 minut.
No tylko na chwilę podejdę i załatwię.
Nie, nie, nie.
No serio!
Dobra, ci zaraz sama rozbiorę, nie będę czekać.
No 5 minut, proszę, proszę.
Nie.
Weź powiedz coś, no bo ty to obsługiwujesz, tak? Czy co?
Dobra, może daj im te 5 minut.
Dobra, daję ci 5 minut, ale ja tutaj stoję i czekam na ciebie, kochanie, niespodziankę.
Spokojnie, nie miałem zamiaru nikogo tutaj oszukiwać, nie? Zaraz jestem.
I co, kochanie, jesteś zadowolona z prezentów na rocznicę?
No pewnie, najlepszy prezent mógłbyś mi dać.
Jest dobrze.
Tak?
No, plan załatwiony, więc tylko żeby Marek nie uciekł, to akurat fajnie, że to działa.
Lepiej sprawdźcie, co on tam kombinuje. Ja bym na waszym miejscu uważała.
Marek, gdzie jesteś? Bo oni czekają. A co ty kurwa robisz? Przecież stąd nie zejdziesz. To jest za wysoko. Ty oszalałeś?
Zejdę stąd.
Jak niby zejdziesz?
Kurde, co ja mam zrobić teraz? Ja nie chcę.
No co? No jak? Zapłacone pieniążki są.
No weź mi drabinę, daj proszę. No zejdź na dół.
Nie no, stary.
No podstaw drabinę.
Stary,
Ja pójdę stąd.
Nie.
No nie.
No nie, zapłacone pieniądze są. Nie chciałaś mi dać nawet grosza z tego, jeszcze próbujesz oszukać? Stary.
No kurde, ja stąd nie zejdę. Zobacz, to jest za wysoko.
No to już logiczne.
Czy się połamie, jak stąd zeskoczę?
Stary, tam jest jeszcze wyżej.
No co ja mam zrobić? No ja nie chcę!
No idź. Ale oni się tą zaopiekują, no. To chwila roboty i masz 23 koła.
To jak się jakoś na dachu skitram? Weź się, jak się jakoś schowam, ty powiesz, że mnie nie ma.
Nie no, nie ma takiej opcji, nie?
A no to powiedz im, że uciekłem.
Nic.
Czekaj, gdzie coś się można jakoś...
Stary, nic mi nie powiem. Idź korzystać,
No proszę! No podzielę się z tobą.
Idź korzystać, kurwa. Serio.
No podzielę się z tobą, obiecuję.
Nie, idź skorzystać.
Poczekaj. No gdzie mogę?
Dobra.
Proszę, no kryj mnie, kryj mnie.
Zostały ci dwie minuty ci zostały.
No nie, nie mów, że tu jestem.
No idziemy do Mareczka, już 5 minut minęło.
Już 5 minut minęło. Marek, gdzie jesteś?
Tutaj.
Marek? Nie chowaj się. Chodź. 5 minut minęło.
Jeszcze chwila.
5 minut minęło.
Chwila, chwila.
5 minut minęło. Chodź, chodź.
No chodź, no chowaj się, rozbieramy się w tej chwili,
Kurde, no jeszcze chwila!
5 minęło.
Nie, no, nie, no nie chcę, no, nie, jeszcze chwila!
dawaj tutaj bluzka. O, jakie fajne tu masz ciałko, takie fajne podotykać nie ma nigdzie.
No nie, jeszcze chwila! No dobra, już koniec, już zrobiłem!
Można nas tutaj zostawić?
Co?
Można teraz zostawić tutaj troszkę?
No mogę was zostawić.
Nie, nie, nie rób tego! Proszę!
Minęło 5 minut. Czas akcji.
Proszę! No nie, proszę, no weź wróć! No weź wróć, proszę!
Chcesz zobaczyć?
Patrzymy?
No, chodź.
Boże, jest za grubo.
Nie, no nie róbcie tego, no ja naprawdę nie chcę, ja mogę oddać połowę pieniędzy, to było spotkanie, ja się dowiedziałem, że...
Nie odda żadnej kasy, zostało zapłacone.
Nie, proszę, nie, oła, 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 boli, oła, oła, nie, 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 nie
Nie proś, nie proś, zamknij ryj.
Fajnie masz plecy.
rób tego, nie, no proszę, no oddam połowę, no on mnie oszukał, miało być zwykłe spotkanie, a wy, no nie, oła, boli, przestań, nie, nie, zostawcie mnie, już jest koniec, koniec, za dużo tego, przestańcie, proszę, błagam, błagam, przestańcie, chodźcie to, ej, ja nie dam rady tak.
Jest za grubo, może mu pomożemy. Ale w sumie wziął kasę. Muszę ją oddać w każdej chwili. Widać nie chcę.
Cholera, jakaś cienka pała, ja tu nie stanę. Nawet nie ma na co popatrzeć.
Ja tam akurat skorzystałem, było fajnie, no.
Potem...
Jego tyłeczek był zgrabny, ciałko gitara, więc zajebiście było. Mi się podobało.
No kurde, tobie się podobało, a mi się nie podobało. Co ty mi tutaj uszykowałeś, kurde?
No ale mi się podobało.
To miało być na moją rodzinę, miałam dostać prezent.
No taki...
Ja nie dostałam nic, ty korzystasz, a nie ja.
No był prezent.
Ja nic nie skorzystałam.
No ja.
Teraz mi nowy prezent szykujesz, kochanie.
Dobrze, okej, spoko. Będziesz miał nowy prezent, ale mi się podobało, było fajnie. No takie sytuacje się zdarzają. Mi się podobało, kobieta nie jest zadowolona, ale pieniądze muszę odzyskać. Dawaj po prostu pieniądze. Kasa.
Ale no jak, no to by się podobało.
No tak, ale kobiecie się nie podobało, nie jest zadowolona, a to był prezent dla niej, więc chcę zwrot pieniędzy, zwrot kasy.
Mi się nie podobało.
Ale ja już nie mam, wszystko wysłałem Markowi.
No to Marek niech mi przeleje na konto.
No to idź do niego, gadaj z nim, to nie, wiesz, to już nie jest moja sprawa, nie?
Dobra, okej. No, dawaj pieniądze.
Nie, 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 już nie, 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 oddam,
Ja ci nie zrobię. Kobieta nie zadowolona, dawaj pieniądze. Żadnego prezentu nie ma i po prostu nie jest zadowolona, dawaj kasę.
oddam,
Oddasz? No to na konto w ogóle przelejesz mi.
tak,
No to się wtedy inaczej policzymy. No, więc po prostu zwrot kasy w ciągu 2 dni.
zostaw mnie już, proszę,
Masz numer konta, także wyślij, będę w ogóle czekał. 2 dni ci daję czasu.
no i proszę, zostaw, już zrobiłem, no.
Jak nie będzie zwrot kasy w ciągu 2 dni, no to przyjdę i za tą samą kasę po prostu powtórzę, bo mi się podobało. Było zajebiście.
Nie, oddam,
No po prostu musisz oddać, albo 2 dni masz czasu. Jak nie, no to tutaj przyjdę jeszcze raz.
no proszę, już zostaw,
Dobra, no to masz czasu 2 dni.
weź go, no weź go,
Dobra, no już odda, mi się wydaje, że odda.
No.
Możecie już iść, mam nadzieję, że się podobało.
śmieciu.
Za grubo, za grubo. Co tu się odwala?